Nie wiem, czy wrócimy do domu, ale jedno jest pewne, lepiej dostać kulę w głowę od samego siebie, niż cokolwiek innego. Nie wolno mi więcej do ciebie pisać, ponieważ więcej zabronili, ale to musi ci wystarczyć. Zostałem ranny po raz czwarty, ale tylko lekko i cieszę się z tego. Mam bardzo trudną pracę jako kurier, ale moje rozkazy będą wykonywane aż do końca. Jeśli coś mi się stanie, moja matka cię poinformuje. Mamy jeszcze trochę nadziei, ale już nie za dużo. Już zostałem tak bardzo dotknięty przez los, a teraz jeszcze bardziej przez to, co się tu dzieje. Ale to nie tylko ja, to wszyscy tutaj. Boże, pomóż nam, żebyśmy mogli znowu zobaczyć naszą ojczyznę. Poza tym wciąż jestem w dobrym zdrowiu i mam nadzieję, że ty również. Odpowiedziałem na wszystkie listy. Nie ma innej drogi. Przekaż moje serdeczne pozdrowienia Mici i Hanslowi. Powiedz mu, co napisałem, on będzie wiedział. Teraz zamierzam zakończyć. Idę spać, w przeciwnym razie będę głodniejszy niż teraz jestem. Pozdrowienia i całusy od twojego ukochanego Ericha.